1.
Start. Okej, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony EQkuba Xpompa, a ze mną jest...
Snajperowski ma snajper.
I dzisiaj jesteśmy w domu.
Jesteśmy chorzy, jeszcze powinny być lekcje i twoje oczy mnie przerażają.
No
Okej, dzięki. Dzisiaj ja tylko muszę sobie dalej grał. Czy ty to robiłeś?
Zdobyłem już dobre itemki, więc może ten odcinek będzie mniej lamerski.
taki zlamiony. No właśnie. Bo jeśli ktoś ogląda pierwszy odcinek, który się chyba jeszcze nie wrzucił, zaraz po odcinku zobaczę, nie?
A
Nie, to tam Nejderowski. No właśnie, Nejderowski.
O, dzięki. Gościu mi rzuca itemki, jaki on miły, tak go zabiję.
<laughs> Lol.
Pisz
Piszcie w komentarzach, że jestem hamem, jej.
Dobra, piszcie tak w komentarzach, że Nejderowski jest chamem, to wtedy to będzie trochę chamskie, się pisaliście, ale dobra.
Jesteście hejterzy.
Zabiłeś go?
Hejtujcie mnie!
Fikcja to jest. Nie widać.
Bo mnie goni. Ej, weź ich uderz, uderz go, uderz go, proszę!
Bo biję ich.
O, ej, weź przestań ich bić, przestań ich bić, bo mnie zabijecie. No tutaj!
Bo kurde, ja mam laga! Uciekaj! Kurde,
Nie są drzwi, a! Bo ja już nic nie dam, bo ja już nic nie mam.
Typson, uciekaj! Kurde, pomóż mi, Nejderowski!
Jak? Oni zablokowali drzwi!
O. Michał, pomóż!
Dobra, tepaj się albo idź na homa, cokolwiek zrób.
Home, home! I dobra, jestem. Michu, pomóż!
Ej, żyjesz? Dobra, nie. Ale spoko, ja mam itemki dla ciebie, mam rewolwer.
O kurde, dzięki. Kurde, umarłem, wiesz? Czekaj. Tak, my sobie myśleliśmy właśnie, żeby przed odcinkiem, żeby zrobić właśnie...
wszystko.
Gdzie ty jesteś?
Leży tu
I takie typ co zabrał.
Kurde! Kurde, Typson!
Tylko mnie nie zabij, daj mi coś. Jestem biedny.
Ale nie, masz pistolet, tylko ja nie mam amunicji.
Dziękuję. Mam pistolet i ja nie znam niczego mi się.
Masz pistolet bez amunicji, jesteś koksem.
Jestem koksem, mam jeszcze.
Ho, poczekaj, to jest policja.
Leć w dół!
Zrób to, co ja.
<laughs> Leć w dół!
Ła, no co ty mi robisz?
Leć w dół. Czemu mnie zabiłeś? To ty mnie chcesz zabić?
Nie, to facet.
<laughs> Facet. Skąd wiadomo, to może być kobieta. Zabij tego typka!
O, gościa zesnajpiłem. A to ja jestem tutaj.
Czemu ja go zabiłem, ale czemu ja...
Jakiś facet tu jest.
Pieprzony! Aj!
Nie!
Co się stało?
Policja mnie zabiła.
O, brawo, to widzimy się na homie, dobra?
No, policja mnie zabiła, ale przynajmniej nie tracę kasy.
W czym? Nie słychać cię! Nie słychać cię!
Jakiś karabin bardziej, bo no dobra, fajne są pistolety, no fajny jest karabin snajperski, ale ja karabin zwykły. Jakiś AK, 4, no nie wiem, cokolwiek.
A nie, sorry, to ty byłeś. Okej. Myślałem, bo taki Natanek mnie goni, to ja myślałem, że
Tu!
dostałem.
Nie.
Kurde, muszę wyłączyć dźwięki w Minecrafcie. Muzyk.
O, taki baseballowy, oh yeah, jestem koksem.
Co masz? Ja muszę...
Wygraliśmy odcinek, jak można wygrać odcinek, to nie wiem, ale my to zrobiliśmy.
To ja wszystko daję na zero. Halo?
Mam snajper, gana, pistolet, jeszcze kij baseball.
Widzimy się na spawnie. Kurde, ja cię nie słyszę.
Halo, słychać mnie już?
No dobra już. Jestem na spawnie, gdzie ty jesteś?
Ja idę. Nie no, idź już na homa, zaraz się spotkamy na homie. I z homa pójdziemy w jakieś miejsca na mapie, po prostu, żeby ludzi nie było.
Dobra, i no, wiesz co, daj mi ten, jakąś amunicję albo coś, dobra?
Ale ja mam snajperkę, ale snajperka tylko jeden strzał i nie mam amunicji. A resztę broni potrzebuję, bo sam kij baseballowy wiele nie zdziała.
Nejderowski.
Czekam aż czekam na ciebie.
O, cześć.
O, siema, siema.
O, pistolet.
Daj.
Drugi. Masz jeden, masz 6 naboi, masz 6 naboi.
Gdzie ty jesteś?
What?
Typson, co mnie zabijasz? A nie, to nie ty.
Nie ja!
<laughs> Tylko, że mnie tak taki Typson zabił.
Wiem, widziałem, on mnie z okna wywalił, a teraz mnie gościu jeszcze dobił ze snajpy, więc już dedłem.
<laughs> Z okna cię wywalił. Z okna cię wywalił.
No to mam, teraz nie idźmy na homa, tylko ja pójdę na arenkę, a ty się do mnie tepniesz, okej?
Dobra. Wielki.
Bo to już nie ma sensu. No, tepaj.
Reklama Lidla.
Bo my już nie mamy, to już nie ma sensu. Takie ciągłe zadanie i tracenie kasy. To nie?
To jest typ.
Tepaj się.
Jestem. Nie.
Tepaj się, tepaj się, ja nie jestem na homie, tepaj się do mnie.
Czy nie, kurde, typem nie chcę zabić, bo ja go chciałem pierdyknąć i on mnie chce zabić teraz.
Dobra, no i no tepnij się, tepnij się.
Czekaj, czekaj, jaki ty masz? N czy N?
N, na początku jest N, na początku jest literka N jak N.
Co?
Dobra, no. O! Znowu kij baseballowy, ja jestem nie farciarz.
To daj mi jeden kij baseballowy, co?
Ale nie z tamtym dedłem, bo mnie gościu wywalił z kija baseballowego z okna, wyleciałem, potem mnie gościu ze snajperki to zrobił.
Kurczę, ja się spróbuję do ciebie tepnąć. Ty, p, a, tpa. Tpa.
To się masz nie ruszać, tak? Jak się...
No ale, no właśnie, ja się chciałem do ciebie tepnąć, tylko że właśnie mnie wtedy gostek ruszył.
A, poczekaj, te no.
Czekam na ciebie, ja czekam, aż mnie tep.
No bo są takie guziki na spawnie w jednym miejscu i tam masz różne właśnie...
No. Widać, ja jestem tu. Daj jedną pałę.
Ale ja... Co mam ci dać?
Jedną pałę. <laughs>
Co? Nie słychać cię.
Daj mi jedną pałę. Halo.
Halo? O, już się słychać, no.
Gdzie jest kopalnia? Czekaj, patrz.
A tak kopalnia. O, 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 tararara, M4.
Daj coś. Kurde, daj coś.
No ja nie mam nic. No i jak będę miał jakiegoś drugiego shotguna, to ci dam, ale ja mam M4A1.
Co?
Naprawdę.
Co? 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 No serio?
No.
Kurde, jak tam wleźć?
A, tepnij się, bo ty się zgubiłeś pewnie gdzieś już.
Nie, no okej. Tpa,
Ja nie biję ludzi, jak mnie nie prowokują. Jak ten gościu ode mnie ucieka, to nie będę go gonił, tylko się nie ruszasz, tak.
To nie będę gonił tego kolesia bez sensu, jak po co?
No właśnie. A ja się napiję, bo mam tutaj obok siebie soczek. Czekaj, a co jest?
No jaki nie podzielił się, podzieli się soczkiem, ma się nim podzielić, podzielił się soczkiem.
Dałem ci 5 pistoletów za nic, nie mam.
Rzuć mi soka. Masz jakiś pistolet?
Kurde, nie, nie mam.
Masz pistolet, bo ci mogę dać amunicję.
Nie, nie, pistoletu nie.
Z gościem klepie. Komo jaki
Baseballowym.
Yy,
I zgadnij,
Czekaj.
Co?
Dobra. Nejderowski. Bo ja nie umiem drzwi otworzyć.
Dobra. Ja jestem w barze Rivera.
Czyli Homa. Homa?
Nie, w barze Rivera jestem. Ale dobra, tepaj się, nie ruszaj się, to się zaraz tepniesz do mnie i...
Widzę się, widzę się.
No ale teraz powoli będziemy już się zbliżać do... Widzisz, tam jest home, tam tutaj, tam o tutaj.
Jaki 5 minut odcinka i jest dopiero 10 minut odcinka.
No to dobra, a nie, my jesteśmy w całkiem... Ale spoko, chodź, jesteśmy... Chodź tu!
Widzę.
Tu! W drugą stronę!
Tu jestem. Uwaga, lecę. Dobra, jestem.
No, my jesteśmy dosyć daleko homa, bo wiesz, gdzie jest home?
Gdzie?
Tam o daleko, tam bardzo daleko, tam bardzo daleko. To idę na spawnę na chwilę.
Poczekaj, patrz. Patrz. Najderowski, zobacz. Jaki ja jestem dobry.
No, ja jestem na spawnie. Chyba ci pistolet przyniosę, jak będę miał w Ender Chestie. Ale ja, chłopie! Jaki ja miałem farta? Otwieram skrzynkę M4A1, co nie?
Na serio? Na serio? Czekaj, wiesz, gdzie ty jesteś?
Koksiarstwo. Ile... Ja na spawnie. Ale poczekaj, chodź na homa, okej?
Dobra, idę na homa. Home.
Na homie nam już nic nie zrobią, bo ja już mam dobre ity. Wiesz, ja mam karabin.
No a dasz mi jakiegoś itemsa?
A ja zapomniałem wziąć ze spawna.
I widzimy się przy oknie, dobra?
Aha, dobra, przy oknie tak.
Znaczy tym takim rozbitym. Nie, coś...
Wiem, ale ciekawe, czy będziemy... Chyba będziemy przy każdym odcinku zaczynać w tym oknie.
Żelek! Żelek mnie zabił.
Zabił cię, czy cię zwalił?
Zwalił. <laughs> Zwalił.
Ale nie zabił.
Zwalił mnie. Zwalił mnie Żelek. No co mnie...
O, dostałem... Oj, zabiłem gościa i dostałem diaksa.
Co?
Pomocy! Ktoś mnie cepnął i ten.
Ja mam diaksa. Chcesz?
Widzimy się przy oknie.
Dobra, poczekaj, tylko ja tylko odkradnę gościa. Dobra, już mogę. Chwilę.
Żelek jakiś.
Ej, a jak masz jakąś amunicję do karabinu, to mi daj. Ej, ej, nie!
Gdzie ty jesteś?
No już nic, już nic. Bo ja, nie, ja byłem w garażu i gościu tak mnie przygwoził do ściany. Prawie.
<laughs> O was.
Tak chciał mnie zabić, co nie? Tylko że wiesz, on miał kij baseballowy.
Serio?
Bo ja go zacząłem nawalać z shotguna i uciekł.
Gdzie ty jesteś? Ja na ciebie czekam przy oknie.
No dobra, ja tylko jestem na dole domu, tylko jeszcze skrzynkę sobie ogarnę. O, mam pistolet.
Dobra, no to chodź. Szybko.
Idę. Idę powoli sobie, na shifcie idę. Drugi tu.
No daj mi ten pistolet.
To jest skrzynka.
O, naboje do karabinu.
Daj mi ten pistolet. To nie.
To jest naboje, a to jest pistolet i że to masz naboje i jeszcze masz diaksa.
Okej. Gdzie? I chodź tutaj przy okno, chcę ci coś pokazać, bo tam jest taki typ sobie.
No, no dwóch typów. No co ty?
Sorry.
No ty trollu!
<laughs> Ale jaja.
No ty trollu się mnie nawalasz!
A to nie ty, ja ci nie nawalam teraz.
A nie wiem, tam gościu ze snajperki na dachu siedzi.
No poczekaj, no poczekaj na mnie.
No nie, tam gościu ze snajpy mnie nawala. Jedno sekund. Nie dedłem, dzięki!
Przez kogo?
No gościu mnie ze snajperki z dachu zabił.
O kurde. To musiało boleć.
No właśnie.
To się do mnie tepnij. Home.
Nie, to koniec soja.
Co?
Koniec soja.
Czemu?
Biorę sobie AK Ender Chesta i koniec soja.
Czemu?
Przez ciebie dedłem. Wisisz mi 70 kasy. Ile masz kasy?
Nie wiem, ale mogę ci dać jednego diamenta.
Nie chcę nawet.
To co?
Ile masz money? Napisz ukośnik money.
X money.
Goni cię policja?
Mam 41, mam, czekaj, ile mam? Mam 45 monet. 40.
Zemsta!
Dobra, dobra, ale teraz już się nie bijemy, dobra?
Jesteśmy kwita.
Dobra, no, jesteśmy kwita. Dobra, no.
Albo nie jesteśmy, bo...
Czekaj, zobaczę, ile jest już minut filmu w ogóle, dobra?
Bo przez ciebie mnie policja goni. Zabiłem się i przez to mnie policja goni. Nie! Wypadł ode mnie!
Typek!
O!
Typek!
Wyczyścili policję! Oh yeah! Jest, dziękuję ci, adminie.
Czemu?
Bo admin znaczy wyczyścili policję, oh yeah!
Ale... Uwaga, lecę!
Że ja idę po jedzonka trochę, ale no przez ciebie dedłem z M4A1.
To nie, to dlatego, że dedłeś, no. Ale to zawsze.
No ale przez ciebie, bo ty mnie zepchnąłeś.
Naboje do... Chcesz? Czy chcesz naboje do shotguna?
No.
Dobra, to ci dam.
Ja nie chcę.
To daj mi coś, to ja ci dam coś. A ja sobie
Widzę.
Jakiś faper zaczął nawalać, go strzeliłem ze snajpy. Ja jestem na dachu.
Oknie. Głos nie chcę zabić. Zobacz. No zobacz!
Oh yeah, oh yeah, wreszcie zabili mnie.
Jak ci zaraz.
Dobra, możesz się tepać do mnie, bo ja już idę z tego homa, bo to miejsce jest złe, bo tu straciłem mój najlepszy karabin.
Gdzie ty jesteś?
Ja już nie jestem, ja jestem za domem jestem.
Poczekaj na mnie. Dobra?
Nie!
Co? Typek jest tam, wiem o tym. Tam typek jest.
Ej, gościu ma AK!
Co to znaczy?
Ma AK-47. I go goni SWAT.
Nie, pomocy! O kur...
Oh yeah, dedłeś, facet.
Ja pierniczę.
I ej, ale ten facet jest bogaty, 80 kasy mi dał. Czyli 800 kasy ma. No i to ja rozumiem, no nie?
Czekaj. Pane... Nejderowski. Ja zaraz zobaczę, czy się na nasz pierwszy filmik wrzucił.
A to dobra, bo zaraz ten film też kończyłem, bo on już trwa z 20 minut.
Nie, ja ci powiem, ile trwa dokładnie. 17.
No.
Widzę cię, Nejderowski.
Widzę. Bim!
Co ty ode mnie chcesz?
What?
Kto mnie podpalił? O, masz za to przerąbane, wiesz?
Gość?
U mnie.
Co?
A to ty mnie przypaliłeś?
Nie, ja nie mam shotguna.
Aha.
Gdzie ty jesteś? Ja,
Tak, czaję. Ło, nie, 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 złap, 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 nawalaj, nawalaj, złap, dobra.
widzimy się na moście.
Nie, ja jestem koło czołgu.
O kurde, a to jest za...
Możesz się tepać.
Dobra, to ja się tepnę.
Aha, na państwo. Na państwo.
Shotgun.
A?
Kurde.
Masz shotguna? A!
Nie, nie, tylko tak sobie powiedziałem. Ne. Kurwczaki! Bremu. Bremu mnie. Już? Szybko! Szybko!
Ja już napisałem typa akcept.
No ale mnie typek zabije, dziękuję.
Aha, bo ty się masz nie ruszać.
No ale mnie typek zaraz zabije, o to chodzi. Okej, odrodzenie. I teraz ja się spróbuję do ciebie tepnąć. Ha, ne. I strasznie spróbujemy teraz, nie, wiesz co?
Może nie idź na mapkę. Może tepnij się do mnie ze spawna.
Dobra. Pan Nejderowski, no napisałem.
I już mam trochę więcej kasy teraz. Ale ten gościu taki. A to było dziwne. Nie my tam coś tam robimy, a to gość nas shotgunem nagle.
No wiem, no tepnij się do mnie.
Ty do mnie.
No, ja się do ciebie tepnę. Pa, kurde, ja się do ciebie już...
Bo ja jestem
Nejderowski.
TP akcept. Dobra, amunicja do shot, no weźcie. Ode mnie gliny.
Już? Jestem.
Co wy do mnie macie? No co oni do mnie mają?
Właśnie nie wiem. Ja chyba muszę sobie skina zmienić, bo mi się od za bardzo...
What? Co to było? Tu ta policja mnie oślepiła.
Kurde! Kto mnie zabija? O, proszę pani, oni mnie chcą zabić.
Ja nie mogę, jaki żal. Policja mnie oślepiła.
Kurde, gdzie jesteś?
Policja mnie oślepiła i nagle mnie zabiła.
Ja umarłem. Sobie...
Nie, wypadł ode mnie, wypadł ode mnie z tym shotgunem. Wypadł ode mnie shotguny dwa.
Dobra. Poczekaj, muszę to sprawdzić.
Dlaczego mnie nawalacie shotgunów?
Wiesz, że jest już 20 minuta filmu?
Dlaczego mnie nawalają? A ja mam pytanie, kto nagle się tnął?
Wie? Nie wiem. Serio?
No.
Widzę cię, Nejdero. Dobra, kończymy już odcinek. Widzimy się na homie, dobra?
Nie, już nie, bo tam na homie są dwóch gości z shotgunami. No to pożegnamy się o tak, to do widzenia. My zaraz nagrywamy trzeci odcinek, trzeci, tak, trzeci, a nie czwarty, a nie piąty, a nie szósty, tylko trzeci.
Gdzie ty jesteś? No i to właśnie. No i tak, jak będzie dzisiaj ten odcinek, to robimy takie coś jak funny na moment i później jak będzie 20 odcinek, to też robimy takie jakby funny moment, prawda?
No, taki 10. odcinek, takie czy nie, że nie, to będzie 10. odcinek, tylko że na początku 10. odcinka wszystkie najlepsze sceny się pokażą.
No właśnie. Tam
Takie intro ze najlepszych scen.
Dobra.
Których w ogóle nie będzie pewnie, bo ta seria jest beznadziejna. Bo my ciągle dodamy, ciągle lamimy i ciągle nie jesteśmy razem i ciągle ktoś pada i w ogóle.
No ale spróbujemy się jakoś No właśnie, ciągle. Dobra, więc kończymy odcinek. Zapraszamy was do odcinka trzeciego, ale zanim nagramy trzeci odcinek, to ja sobie zmienię skina.
Nie, od razu nagramy.
Okej, dobra, ale to tak nara, nara.
Chodź auto. Dzięki! Ej, ukradłem gościowi auto, mam auto!
Dobra, nara, zapraszamy was do trzeciego odcineczka, pa!
Oh yeah, to